Dzień dobry, witam Państwa. Z góry przepraszam, trwa posiedzenie Zarządu Krajowego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Pan przewodniczący Olejniczak właśnie bierze w nim udział i niestety nie mógł przybyć, a Państwa zainteresowanych komentarzem nie tylko do tej sprawy Wojciecha Olejniczaka zapraszam na późniejsze godziny, będzie dostępny w Sejmie za około godzinkę, półtorej. Jest ze mną pani poseł Anna Bańkowska, niekwestionowany autorytet w naszym klubie w sprawach społecznych, a i komentarz do dzisiejszej propozycji, już formalnej propozycji rządu w gwarancji czy, czy dopłaty do kredytów mieszkaniowych w tej trudnej sytuacji kryzysowej. Bardzo proszę, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Może bym zaczęła od drugiej sprawy, która dzisiaj była poruszana, mianowicie rząd zdecydował podobno o tym, żeby obniżyć prowizję do otwartych funduszy emerytalnych od przyszłego roku do trzech i pół procenta, czyli o połowę zmniejszyć w stosunku do maksymalnej stawki. Chciałam Państwa poinformować, że od kwietnia minionego roku leży taki projekt Lewicy w Sejmie i przez cały rok zarówno rząd, jak i Izba Gospodarcza Towarzystw Emerytalnych mówili nam, że jest niemożliwe obniżenie tej, tej prowizji i po prostu kpiono, że tak powiem, z naszego projektu. Na szczęście pewnie złożenie się kryzysu i, i zmiana, nie wiem, frontu powoduje to, że nasza inicjatywa z kwietnia minionego roku ma szansę się zmaterializować, dzięki czemu pięć, ponad pięćset milionów złotych zostanie w kieszeniach obywateli w przyszłym roku. My chcieliśmy, żeby to było już w tym roku, bo tyle ta, ta różnica składki waży. To jest pierwsza sprawa, czyli popieramy pomysł rządu, żeby obniżyć składki, czyli pomysł rządu, który popiera nasze, nasz wniosek, wniosek Lewicy sprzed roku. Druga sprawa, dzisiaj rząd zapowiedział podobno wespół zespół minister Boni z panią minister Fedak, że w wsparcie osób mających kredyty hipoteczne będzie, co my gorąco popieramy jako Lewica, że trzeba pomagać ludziom w spłatach kredytów w sytuacji bycia na bezrobociu i nie, nieposiadania środków finansowych, żeby chronić te mieszkania przed zmianą właściciela. Natomiast rząd zapowiedział, że będzie to finansowane z Funduszu Pracy. Powiem Państwu szczerze, że kibicowałam w tym momencie pani minister Fedak z Polskiego Stronnictwa Ludowego, która mówiła, że Wsparcie, środki przeznaczone na wsparcie osób mających zaciągnięte kredyty mieszkaniowe, który, którzy nie są w stanie ich spłacać, powinna nastąpić z innych źródeł. Ja też tak uważam. A powiem Państwu, i, a rząd natomiast w tej chwili ustami ministra Boniego zapowiada, że te pieniądze będą przeznaczone z Funduszu Pracy. Ja chcę powiedzieć tak, szanowny rządzie, dość haseł, więcej konkretów. Twierdzę, że rząd bazuje na iluzorycznych planach finansowych dwa tysiące dziewiątego. Bo jak inaczej można nazwać, jak nie iluzję, budżet Funduszu Pracy, który został przez Sejm przyjęty. Czytam Państwu, czy cytuję niektóre tylko wielkości. Otóż zdaniem rządu Fundusz Pracy będzie przeznaczony na mniejszą niż w dwa tysiące ósmym roku liczbę bezrobotnych. Rząd przyjął wyliczenia Funduszu Pracy, że liczba zarejestrowanych bezrobotnych na koniec dwa tysiące dziewiątego wyniesie milion dwieście i będzie o dwieście tysięcy niższa niż w grudniu dwa tysiące ósmego. Że przeciętne wynagrodzenie w gospodarce będzie ponad sześć i trzy, trzy i, przepraszam, siedem i trzy dziesiąte procent wyższe. Rząd zakłada, że Fundusz Pracy będzie przeznaczony na wypłatę zasiłków zaledwie dla dwustu czterdziestu tysięcy bezrobotnych. Czy w związku z tym można uznać, że rząd wie, co w planach budżetowych ma? Chciałam Państwu powiedzieć, że po-, nie zakładano żadnego wzrostu bezrobocia. W związku z tym rząd skłonił posłów do tego, żeby przyjąć, iż w ramach Funduszu Pracy tegorocznego prawie miliard siedemset tysięcy złotych będzie przeznaczone na zasiłki świadczenia przedemerytalne, które do tej pory były finansowane z budżetu państwa. A zatem mówimy o iluzorycznym, e, nakładach na Fundusz Pracy w bieżącym roku. W związku z tym trzeba sobie powiedzieć, że rząd powinien zacząć najpierw od tego, żeby urealnić stopę bezrobocia, liczbę bezrobotnych, liczbę zasiłków, którą będzie trzeba wypłacać, a dopiero potem zastanowić się, czy zostanie choć jedna złotówka na to, żeby ją przeznaczyć na wsparcie słuszne, wsparcie osób mających zadłużenia kredytowe. Jeśli nie przejdziemy w, ty-, w Sejmie na debatę o konkretach, będziemy się karmić wzajemnie hasłami, które nie będą miały szansy na realizację. Chcę jeszcze Państwu powiedzieć, że co chwilę pojawia się zapowiedź i premiera, i różnych przedstawicieli rządu, że oto Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych będzie zaspokajał wszystkie potrzeby Tych zakładów pracy, które będą w trudnej sytuacji. Proszę Państwa, przeznaczone jest na wydatki Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych nieco ponad dwieście dwadzieścia milionów złotych. A zatem polityka rządu odbiega, czy zamiary rządu odbiegają od możliwości finansowych zawartych w konkretnych projektach, które jesteśmy zobowiązani honorować. Reasumując, jesteśmy szczęśliwi, że rząd popiera nasz pomysł obniżenia składek do O F E, że wreszcie przyznał rację Lewicy, a nie, a nie Izbie Gospodarczej Towarzystw Emerytalnych i dzięki temu ludzie będą mniejsze składki płacić, a fundusze i tak będą miały tyle pieniędzy. I również popieramy sprawę do, do pomocy w sprawie spłaty kredytów hipotecznych. Natomiast źródeł to trzeba naprawdę dość głęboko szukać po to, żeby nie ogołocić Funduszu Pracy o możliwości wypłacania ludziom zwalnianym z pracy zasiłków dla bezrobotnych.
Dziękuję pani poseł i przechodzimy, czy są może pytania? Nie widzę. Dziękuję państwu serdecznie, życzę miłego popołudnia.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.